Damy znacznika UL o klasie main. Więc regułę CSS rozpoczynamy od tego, piszemy te wspólne. Jak widzicie, tutaj mamy takie podmenu, które jest rozwijane i to wszystko robimy przy pomocy stylów CSS. Pierwszym krokiem, jaki należy zrobić, to przygotowanie takiej listy, tutaj widzicie wypunktowanej. I żeby to zrobić, tutaj mam już szablon taki przygotowany takiej strony internetowej, pustej. Tu mamy miejsce, gdzie będziemy wpisywać sobie te style, które będziemy tutaj CSS-owe, które będziemy wykorzystywać. Natomiast w tej sekcji body będziemy sobie wpisywać tą naszą stronę. Więc pierwszym elementem, który robimy, to tworzymy sobie właśnie tę listę wypunktowaną, korzystając z UL.
Informatyka to jeden z głównych kierunków kształcenia na studiach inżynierskich, jakie prowadzi Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania w Olsztynie.
Ja sobie tutaj na start właśnie przypiszę to, co mam tam zadanie. Strona główna, wprowadzenie, poszczególne rozdziały.
Spośród wielu specjalności, które funkcjonują w branży IT, Kotarbiński proponuje studentom programowanie aplikacji internetowych oraz administrowanie sieciami komputerowymi. Mimo że kierunek ten jest prowadzony przez różne uczelnie w Polsce już od wielu lat, zdobycie zawodu informatyka wciąż daje duże szanse na znalezienie zatrudnienia.
Gdybyśmy spróbowali obejrzeć się dookoła siebie i odpowiedzieć na pytanie, czy w ciągu 15 sekund nie zobaczymy czegoś, co nie zawierałoby w sobie elementów technologii komputerowej, pewnie trudno byłoby nie zauważyć czegoś takiego. Przecież telefony komórkowe, nawet kamera, w którą w tej chwili patrzę, samochody, którymi jeździmy i których jest coraz więcej na drogach, wszystkie one posiadają w sobie technologię komputerową. Bo technologia komputerowa to nie tylko to, co stoi na biurku, ale również i to, co jest zastosowane w najprzeróżniejszych urządzeniach, które w tej chwili stają się coraz bardziej inteligentne. A przecież mówi się o tym, że będą w tej chwili i domy inteligentne, i miasta inteligentne. W związku z tym perspektywy są niezwykłe. Nie dalej jak w zeszłym tygodniu dotarły do mnie wieści z prasy, że w samej tylko Polsce w tej chwili brakuje 50 tysięcy inżynierów informatyków. W Unii Europejskiej 275.
Przewiduje się w najbliższych 3-4 latach, że w Unii Europejskiej zabraknie miliona informatyków.
Na zatrudnienie po studiach lub na podwyższenie już otrzymywanej pensji z racji otrzymania tytułu inżyniera informatyka liczą absolwenci tego kierunku. Żeby jednak tytuł informatyka otrzymać, musieli po 3,5-rocznej nauce stanąć przed komisją egzaminacyjną i zdać inżynierski egzamin dyplomowy.
Student każdy przygotował pracę, musi przystąpić do egzaminu. Na tym egzaminie oprócz prezentacji tego, co zrobił w pracy dyplomowej, to otrzymuje jeszcze pytania dotyczące całości studiów. To są studia trzyletnie, 3,5-letnie, akurat w tym przypadku. No i tak, ja akurat nie jestem informatykiem dokładnie, ale jestem matematykiem i uczyłem te osoby na początku. Pamiętam, że to czasem było ciężko wydobyć coś z tej matematyki. A dzisiaj jak słyszałem, no to naprawdę będziemy mieć świetnych inżynierów.
Do egzaminu dyplomowego przystąpił m.in. pan Krzysztof Gastołek, który przygotował pracę polegającą na opracowaniu projektu portalu wspomagającego nawiązywanie znajomości towarzyskich.
Podczas budowania tego portalu musiałem wykazać się wiedzą z zakresu mojej specjalizacji, czyli serwisów i aplikacji internetowych. Musiałem także pokazać, że potrafię zaprogramować serwis od podstaw, tak, że potrafię go opublikować w sieci jako działającą aplikację, stworzyć także jego dokumentację oraz zaplanować tak działania poszczególne podczas tej pracy.
Projekt systemu internetowego Inteligentnego Domu Jednorodzinnego to natomiast praca pana Krystiana Nowickiego. Napisał aplikację internetową, dzięki której można, będąc nawet poza domem, sterować w nim na przykład temperaturą i prądem. W trakcie pisania pracy student najpierw opracował, a potem zamontował we własnym domu zestaw czujników umożliwiających takie zadania.
Połączyłem po prostu swoje hobby z tym, co musiałem zrobić dla uczelni, czyli właśnie połączenie serwisu i aplikacji internetowej z elektroniką, z elektryką, czyli tym, co i tak lubię robić. Pozwoliło to na to, że mam teraz działający system w domu.
Obie prace powstały pod kierunkiem doktora Pawła Drozdy, który uważa, że wiedza i umiejętności, jakimi wykazali się obaj panowie przy tworzeniu swych projektów, sprawiły, że wyróżniają się one na tle innych.
Te dwie prace wśród tych, które w tym roku miałem przyjemność prowadzić, chyba są najlepsze, najfajniejsze. Na pewno jeden z panów był w stanie się wykazać dokładnie, bardzo dobrze znajomością elektroniki, elektryki, umiejętnością stworzenia właśnie własnego systemu dla domu jednorodzinnego, takiego inteligentnego. Natomiast drugi ze studentów wykazał się bardzo dobrą znajomością frameworka CodeIgniter.
Obaj studenci zdali egzamin z wynikiem bardzo dobrym. Po egzaminie stali się nie tylko absolwentami Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Olsztynie, a jednocześnie pełnoprawnymi inżynierami informatyki.
Dziękuję. Dziękuję. No, dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Egzamin dyplomowy zdawali także studenci mechatroniki. Tym razem były to osoby, które wybrały specjalność mechatroniki przemysłowej. Komisja egzaminacyjna wysłuchiwała odpowiedzi na trzy wylosowane przez studentów pytania, a biorąc pod uwagę przygotowany projekt, oceniała wiedzę oraz umiejętności, jakimi musieli się wykazać studenci podczas jego opracowania.
Jeśli chodzi o wiedzę, to jest to przede wszystkim naszym zadaniem naszych zajęć wykładowych, ćwiczeń i laboratoriów. Natomiast jeśli chodzi o umiejętności, to nabywają oni zarówno w trakcie studiów u nas w szkole, jak również często są to umiejętności nabywane w zakładach pracy, gdzie są zatrudniani, bądź w trakcie czy w ramach swoich działań hobbystycznych.
Codziennie wykonywana praca zawodowa stała się impulsem do napisania przez pana Jarosława Szubielskiego pracy na temat telemetrii i sterowania węzłem cieplnym na przykładzie Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Olsztynie.
Jest to przedsiębiorstwo, w którym pracuję i w ostatnich latach zaszło kilka zmian technologicznych i właśnie na tym się skupiłem w swojej pracy. Przede wszystkim dotyczy to telemetrii oraz sterowania węzłów cieplnych. W 2012 roku został wdrożony nowy projekt, został wdrożony nowy system telemetrii węzłów cieplnych i sieci ciepłowniczych. Natomiast sama moja praca, oprócz porównania systemu telemetrii nowego do poprzedniego, krótkiej historii spółki, przedstawienia węzłów cieplnych, topologii ich rodzajów, dotyczyła również innowacyjnych rozwiązań, które powinny zostać jeszcze wdrożone do nowego systemu. I to był mój wkład indywidualny do pracy.
Projekt kołowej platformy mobilnej sterowanej z wykorzystaniem oprogramowania LabVIEW to natomiast praca, którą podczas egzaminu dyplomowego zaprezentował pan Łukasz Powała.
Na zakończenie moich studiów chciałbym zaprezentować zdalnie sterowaną platformę mobilną, którą zaprojektowałem od podstaw wraz z systemem jej sterowania oraz aplikację, która zostaje zainstalowana na komputerze PC i umożliwia zdalne sterowanie tą platformą.
Wraz z możliwością zdalnego przekazywania obrazu z kamery, która jest zainstalowana na tym robocie. Zakres wiedzy obejmuje bardzo szerokie spektrum, od wiedzy z zakresu inżynierii wytwarzania, sposobu obróbki materiałów, doboru materiałów do określonych zastosowań, poprzez tworzenie schematów elektrycznych, tworzenie płytek drukowanych, no a kończąc na tworzeniu oprogramowania na mikrokontrolery oraz na komputery klasy PC.
Obaj panowie pozytywnie zdali egzamin i uzyskali dyplom mechatronika, za co gratulacje przyjęli od profesora Zdzisława Kowalczyka, przewodniczącego komisji egzaminacyjnej, jednocześnie rektora Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Olsztynie.
Tym samym uzyskaliście osoby egzaminu. Zadowolona. Gratuluję panom uzyskania tego dyplomu i z takimi dobrymi rezultatami. Wyrażam jednocześnie nadzieję, że uzyskany dyplom pozwoli panom albo awansować w pracy, albo znaleźć korzystniejszą, bardziej ambitną dla panów pracę. Jeszcze raz gratuluję panom uzyskania dyplomu i życzę państwu wszystkiego najlepszego w życiu osobistym.
Mechatronika przemysłowa to jednak nie jedyna specjalność na mechatronice. Na tym kierunku studenci mają do wyboru również mechatronikę samochodową oraz mechatronikę w przemyśle drzewnym. Studenci zdobywają wiedzę m.in. na zajęciach z podstaw mechaniki płynów.
Mechanika płynów przydaje nam się również podczas projektowania zarówno portów, jak i każdych innych obiektów hydrotechnicznych. Począwszy od zapór po inne stopnie wodne.
Mechatronika to kierunek studiów, które są studiami interdyscyplinarnymi, a to sprawia, że pracodawcy chętnie zatrudniają absolwentów tego kierunku, podkreślają prowadzący zajęcia.
Łączą w sobie w sposób synergiczny wiedzę i umiejętności z takich dziedzin jak mechanika, elektronika, informatyka i ta synergia pozwala wykształcić inżyniera, który stanowi bardzo poszukiwaną osobę na rynku pracy, gdyż te osoby będą w stanie wykonywać obowiązki, które do tej pory wykonywali inżynierzy, kilku inżynierów kończących kilka kierunków studiów.
Uczelnia planuje również uruchomić na mechatronice specjalność dotyczącą współczesnych układów mechatronicznych w przemyśle. Oprócz specjalności studenci mogą dodatkowo wybrać profil dyplomowania ściśle związany ze swoimi zainteresowaniami i koncepcją pracy dyplomowej. Kierunek mechatronika, oprócz Wydziału Nauk Technicznych i Społecznych w Olsztynie, będzie prowadzony także na Wydziale Zamiejscowym, który został utworzony w Grudziądzu we współpracy z tamtejszym Centrum Kształcenia Ustawicznego.
Chcemy tam otworzyć studia i taką ofertę już na tamtym rynku Umiejscowiliśmy. W dwóch tych specjalnościach, w których już mamy duże doświadczenie tutaj na rynku województwa warmińsko-mazurskiego, czyli właśnie w mechatronice samochodowej i w mechatronice przemysłowej.
Studia na mechatronice na Wydziale Zamiejscowym w Grudziądzu mają się rozpocząć od nowego roku akademickiego.